Jaka jest rola dziennikarzy medycznych?
No, rolą dziennikarzy medycznych, tak jak wszystkich dziennikarzy, jest przekazywanie informacji, udostępnianie wiedzy do szerokiego grona społecznego. Natomiast jeżeli chodzi o dziennikarzy medycznych, to wiedza, którą przekazujemy i informacja, którą przekazujemy, jest niezwykle ważna i potrzebna i szczególną rolę odgrywa w kształtowaniu postaw prozdrowotnych, czego inni dziennikarze, jeżeli chodzi o swoje działania informacyjne, nie mogą zrobić. Ponadto jest to tematyka bardzo interesująca, bo o zdrowie musi dbać każdy, a nie wszyscy wiedzą, jak to robić. W związku z tym my czujemy się szczególnie predysponowani do tego i traktujemy to jako szczególne zadanie, wręcz jako misję.